Podnieś palec, jeżeli jesteś najmądrzejszy w swojej grupie znajomych. Podnieś palec edycja geniuszy. Jeżeli podniesiesz przynajmniej 5 palców, to znaczy, że jesteś ponadprzeciętnie inteligentny. Podnieś palec, jeżeli często mówisz sam do siebie. Podnieś palec, jeżeli masz w szkole same piątki i szóstki. Podnieś palec, jeżeli twoi znajomi pytają cię często o zadanie domowe. Podnieś palec, jeżeli jesteś mądrzejszy niż pierwsza osoba, która wyświetli się, gdy klikniesz udostępnij, a później więcej. Podnieś palec, jeżeli mówisz w przynajmniej dwóch językach. Podnieś palec, jeżeli umiesz grać w szachy lub warcaby. Podnieś palec, jeżeli potrafisz zostawić komentarz, którego nikt nie polubi. Nie wysilaj się, to niemożliwe. Podnieś palec, jeżeli zawsze mówisz dużo mniej niż myślisz. Podnieś palec, jeżeli nauczyłeś się chodzić przed trzecim rokiem życia. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek dostałeś piątkę bez uczenia się. A teraz skomentuj, ile palców.